Witam. W niniejszej wideolekcji, bardzo króciutkiej, dowiemy się, w jaki sposób zapisywać stworzone przez siebie projekty, a także eksportować je do formatu, który może być wykorzystywany w innych programach i w innych projektach. Jeśli utworzyliśmy jakiś projekt, wówczas powinniśmy zapisać go w formacie natywnym programu GIMP. W tym celu otwieramy menu Plik i wybieramy funkcję Zapisz, ewentualnie zapisz jako, i upewniamy się, że projekt, który zapiszemy, będzie miał rozszerzenie X C F. Natomiast oczywiście nazwę główną definiujemy sami i może to być oczywiście nazwa dowolna. Ważne, żebyśmy to my wiedzieli, co w danym projekcie się znajduje. Klikamy na przycisku Zapisz. W tym momencie nasz projekt jest zapisany. To ważne, żebyśmy zapisywali nasze projekty w formacie X C F, ponieważ jeśli je zamkniemy, a następnie ponownie otworzymy, to będziemy mogli z łatwością wrócić do ich edycji, ponieważ w projektach tych będą zapisane dodatkowe informacje, takie jak warstwy, kanały, selekcje i maski, o których będziemy rozmawiać później. Natomiast zapisanie tego w formacie innym niż X C F powoduje, że zapisujemy tylko i wyłącznie piksele, bez informacji dodatkowych, bez warstw, co bardzo nam utrudni albo wręcz, wręcz uniemożliwi w przyszłości edycji. Format X C F, do którego zapisaliśmy nasz projekt, w tym momencie na przykład nie nadaje się do tego, żeby taki rysunek został umieszczony na stronie internetowej albo żebyśmy mogli go y, użyć y, do jakiegoś innego projektu, na przykład do wydruku plakatu i tak dalej. W tym celu musimy po zapisaniu projektu również wykonać jego eksport. Eksport to po prostu zapisanie projektu, ale w jednym z formatów yy, ogólnie dostępnych yy, bitmap. W tym wypadku polecałbym format P N G, który jest yy, sposobem zapisu grafiki rastrowej w sposób skompresowany, ale równocześnie bezstratny. To jest właśnie format P N G, naprawdę godny polecenia i wykorzystania. Właśnie niniejszym to czynię, a więc upewniam się, że zobaczyłem właśnie takie rozszerzenie. Gdyby się okazało, że rozszerzenie pliczku jest tutaj inne, to oczywiście nie mogę go skasować i dopisać ręcznie, tylko muszę u dołu mojego okienka kliknąć opcję wybór typu pliku, a następnie na długiej liście możliwych rozszerzeń znaleźć właśnie to, które mi odpowiada. Zaraz to uczynię, ale w stosunku do J P G. Ponieważ P N G mi odpowiada, nie muszę nic zmieniać, klikam tylko wyeksportuj.
Pojawia się kolejne okienko, w którym tak naprawdę wszystkie ustawienia mogę uznać domyślne za prawidłowe. Klikam po prostu wyeksportuj. I teraz w moim folderze, w którym zapisałem projekt X C F, powinienem odnaleźć również drugi plik z rozszerzeniem P N G. I ten plik wykorzystywać do dalszych prac, na przykład po przesłaniu go do witryny, czy na przykład do dokumentu wordowskiego. Natomiast pokażę jeszcze teraz, w jaki sposób wyeksportować coś. Wybieram menu plik i wybieram wyeksportuj jako do kolejnego formatu, czyli w tym wypadku zamiast P N G zdecydowałem się jednak na format J P G, który nie jest już taki dobry, bo jest co prawda również skompresowany, ale jest już stratny, a więc przy kompresji tracimy na jakości obrazka. No niemniej jednak pokazuję, jak to uczynić, bo czasami ten J P G jest nam potrzebny. Ja muszę tutaj sobie na tej długiej liście rozszerzeń znaleźć obraz J P G. Proszę zwrócić uwagę, że po kliknięciu tej opcji rozszerzenie mówiące o typie pliku zmieniło się samo, to kropka J P G zmieniło się samo, nie ja go wpisywałem zamiast P N G. I w tym momencie klikam pliczek wyeksportuj. Zwracam uwagę na fakt, że przy eksporcie do formatu J P G pojawia się inne okienko niż przy eksporcie do formatu P N G. Ma to po prostu związek z właściwościami tych formatów. Upewniamy się, że jakość nie będzie niższa niż dziewięćdziesiąt procent i yy, w zasadzie możemy kliknąć na razie bez ustawień zaawansowanych, bez ich zmieniania, możemy kliknąć wyeksportuj. W tym momencie w naszym folderze powinien pojawić się kolejny, trzeci plik, tym razem z rozszerzeniem J P G i jego też możemy wykorzystać do dalszych prac. Pamiętajmy jednak, że jeżeli będziemy chcieli wrócić do naszego projektu i dokonać w nim kolejnych zmian, to powinniśmy otworzyć nie P N G i nie J P G, ale właśnie pliczek projektu X C F, w nim dokonać kolejnych zmian, potem zapisać projekt, a potem po raz kolejny dokonać eksportu. Przy czym oczywiście ten projekt możemy zapisać w formacie X C F pod jakąś zmienioną nazwą, żeby nam się te kolejne wersje projektów nie pomieszały. Dziękuję bardzo.